Po II wojnie światowej mimo ofiarności żołnierzy Polska nie odzyskała niepodległości. Znalazła się pod okupacją sowiecką. Najeźdźcy zależało na wymazaniu z pamięci narodu prawdy o walczących z nim bohaterach. Do niedawna do wyklętych i zapomnianych należał major broni pancernej Jan Tabortowski, pseudonim Bruzda. Nie zasłużył na niepamięć, wykazał się męstwem już podczas bitwy nad Bzurą. 16 września 1939 roku znajdował się w kabinie maszynisty pociągu pancernego nr 11, pseudonim Danuta.
Czołem, poruczniku.
Czołem, kapitanie.
Jaką ilością wojska dysponujemy?
192 żołnierzy, w tym 9 oficerów i 60 podoficerów.
Złapaliście kontakt z walczącymi?
Niestety nie, ale zapakowaliśmy sprzętu tyle, ile mogliśmy, więc niczego nie powinno zabraknąć.
Panie kapitanie, zostały nam 2 kilometry do miejsca docelowego.
Dobrze, zatem musimy być czujni.
Jaki jest nasz cel?
Nasi 7 dni temu zaatakowali armię niemiecką zmierzającą ku Warszawie. Teraz brakuje im zaopatrzenia i żołnierzy.
Jesteśmy coraz bliżej.
Zaczęło się.
Strzelają z każdej strony.
Kapitanie, kapitanie, jesteśmy pod ostrzałem. Długo tak nie wytrzymamy. Jakie są rozkazy? Jakie są decyzje? Musimy jak najszybciej wydostać się z pociągu.
Jakie są rozkazy?
Bierzemy sprzęt i wybiegamy.
Kapitanie, a co z armatami?
Armaty wyciągać.
Wyciągać, ładować, strzelamy.
Strzelamy. Rozkaz!
Ładować, strzelamy!
Kapitanie, chyba Niemcy się nas boją, ani jednej kulki nie słychać.
Bierzcie wszystkich rannych i uciekajcie za rzekę.
A co z panem?
Ktoś musi odwrócić ich uwagę.
Poruczniku, zlikwidujecie punkt obserwacyjny, a potem dołączycie do nas. Pozostali za rzekę. Rozkaz wykonać.
Tak jest! Ku chwale ojczyzny!
Zgodnie z rozkazem kapitana Korobowicza, porucznik Jan Tabortowski zlikwidował niemiecki punkt obserwacyjny i dołączył do zorganizowanej wcześniej przez siebie baterii. Była to zbieranina ochotników, każdy w innym mundurze, niektórzy w beretach i kurtkach cywilnych. Tabortowski obsługiwał pierwsze działo.
Panie poruczniku, cóż to za bateria?
Moja czołem, nic w tym dziwnego, że pan pyta. Samoróbka, bo transport rozbity przez szkopów. Wytoczyłem z lorek działa, zebrałem obsługę transportu, a że się trochę rozumiem na interesie. Będziemy kropić. Zameldowałem już baterię.
Ostatnim rozkazem dla Tabortowskiego był ten osłaniania wycofujących się oddziałów, które przeprawiały się przez Bzurę. Jego bateria miała ostrzeliwać pozycje niemieckie przez godzinę. Wytrzymała napór Niemców przez 3 godziny. Porucznik Tabortowski, ranny w obydwie nogi i rękę, po wyczerpaniu się amunicji poddał się Niemcom. Przyjmujący kapitulację oficer niemiecki był zaskoczony.
A gdzie reszta?
Tu już są wszyscy.
Ilu więc was było?
Kompania, tylko kompania.
A myśmy sądzili, że co najmniej batalion. Zgromadziliśmy dwa pułki z czołgami. Gratuluję obrony.
Oddział Tabortowskiego dostał się do niewoli. Porucznikowi udało się z niej uciec nie ostatni raz. Walcząc z oboma okupantami, był wielokrotnie aresztowany i wielokrotnie uciekał. Wielokrotnie odznaczał się bohaterstwem. Jego inspektor Łomżyński i Suwalski AK nadzorował działalność organizacji. Był jednym z tych, którzy nie pogodzili się z sowiecką okupacją. Organizował partyzantkę antykomunistyczną. Po ogłoszeniu przez komunistów amnestii na rynku zambrowskim podziękował żołnierzom za wierną służbę. Ujawnił się w marcu 1947 roku, ale zakwalifikowany jako wrogi element, musiał się nadal ukrywać. Podzielił losy tych, którzy nie mieli wyboru. Zginął za ojczyznę, z bronią w ręku podczas akcji na posterunek MO w Przytułach. Zginął ku chwale ojczyzny.
Rozkwitały pąki białych róż. Wróć, Jasieńku, z tej wojenki już. Wróć, ucałuj jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Wróć, ucałuj jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Kładłam ci ja idącemu w bój.